Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Dzisiaj mamy czwartek. Słuchajcie, no mamy drugi dzień świąt. Generalnie nic nie funkcjonuje, nikt nie pracuje, chyba że żabka. Bo u mnie w bloku żabka jest otwarta. O dziwo, w szoku jestem. Słuchajcie, tak, przede wszystkim nie ma aktualizacji form. Po drugie, myślałem, że ten agent z poniedziałku on nam zniknie, ale z tego, co się zdążyłem przyjrzeć, robiąc miszmasz w mojej drużynie, Collector's Box jest jeszcze aktualny przez 13 dni, czyli no, prawie 2 tygodnie. Więc nie liczmy na to, że tutaj w przyszłym tygodniu będzie jakieś uaktualnienie, jeżeli chodzi o Collector's Box, o zawodników z drużyny tygodnia. Bardziej podejrzewam, że może w przyszłym tygodniu być już zrobiony na przyszły tydzień tak zwany Collector's Box z podsami, czyli Player of the Season, gracz sezonu. Tak więc co dzisiaj mamy? Co dzisiaj nam się zdarzyło? Tak jak mówiłem, za 100 myClub Coinsów standardowo z legendami. To już było, co prawda, te legendy były do wylosowania, Arszawin, Campbell i nie, Pires chyba. Dobrze mówię? Pires, tak. Campbell, tak, Pires. Mamy jeszcze tutaj Park Ji-sunga. No i dodatkowo nam doszedł Gilberto Silva i Lugano. To są takie dwie legendy nowe, które się pojawiły z dzisiejszym losowaniem, ale to omówię w innym filmiku. Tak więc przejdźmy sobie najpierw do losowania agenta tego gwarantowanego, co dostaję co tydzień za wersję Legend. Raczej nie spodziewam się tu nic wielkiego. Proszę bardzo, złota piłka z Bayernu Leverkusen. Bellarabi. O, fajnie. Będzie na trenera. No to już jest fajne. <clears throat> Ojeju. Szkoda, że ty, Diop, to nie jesteś CBK, nie. Szkoda, że ty nie, Diop, nie jesteś CBK, nie CF. Heh. Szkoda, szkoda. A, tak to tutaj widzę, dziadki same wyskoczyły. Ten Bellarabi jest taką ciekawą opcją. A tak to tutaj nic ciekawego się nie pojawiło. Natomiast Player of the Season z Ligi Brazylijskiej. No, są tu ciekawi gracze. Everton bardzo mi się podoba. Jest takim ładnym zawodnikiem, który ma dobrego pace'a i dribbling. Potrafi trzymać tą piłkę przy nodze. <clears throat> Zdecydowanie. No, roaming flank sprawia, że jest w stanie wejść w pole przeciwnika i tutaj zrobić niezły miszmasz. Jego atuty balans. Balans, czyli trudno jest go wywrócić z równowagi, wyprowadzić i spowodować, że on się wywróci. Natomiast takim dla mnie minusem jest ta stamina 84 tylko, więc tak podejrzewam, że gdzieś około 75 minuty chłopak będzie do zmiany. Gabriel Barbosa. Ja jego mam, specjalną wersję i powiem wam, że jestem z niego zadowolony. Naprawdę jak miał formę i miałem go w składzie, <clears throat> bo udało mi się go wylosować chyba. On był w drużynie tygodnia. To no, robi różnicę. Robi różnicę, ładnie się odnajduje w tym polu karnym przeciwnika, ładnie się tam ustawia i strzela gole. Atuty, balans, no i prędkość, plus do tego dobra kontrola piłki. Minusy, no to tutaj jest to, że też jego jest stamina trochę słaba, czyli gdzieś około 75-80 minuty gracz do zmiany. Tutaj powiem wam De Arrasceta to jest taki zawodnik, którego jeszcze nie miałem z nim do czynienia. Patrząc na statystyki, oczywiście standardowo minusem stamina, natomiast resztę na zawodnika z AMF-em, no to tu wszystko jest na plus. Jest tak naprawdę tym środkowym napastnikiem, znaczy środkowym pomocnikiem ofensywnym kompletnym, tak? No bo ma jeszcze playing style, hole player, dobre podania, dribbling, bardziej w ataku, skoncentrowany na atak, dobra prędkość, podkręcenie, więc tutaj też mógłby trochę i podejść pod stałe fragmenty gry. No, może być dobry traf. Następny dobry traf to jest tutaj Dudu. Dudu, co ja mogę powiedzieć? No tutaj też jest bardzo fajny zawodnik, który jest zwinny, dobry ma balans. Oczywiście standardowo minusem jest stamina.
A resztę no nie mam się do czego przyczepić. No jest naprawdę, jest to zawodnik, który jego mam, grałem nim i on umie przenieść ten ciężar gry na swoich barkach na przód i wywalczyć te parę metrów dla swojej drużyny. J. Gomez. Co ja mogę powiedzieć na temat tego zawodnika? Też nie miałem z nim za bardzo do czynienia, ale podoba mi się to, że może grać na lewej i na prawej obronie, a generalnie jest nastawiony na grę na środku obrony. <clears throat> Tutaj, jeżeli chodzi o grę w defensywie, no nie ma lepszej sposobności, żeby dobrego obrońcę trafić na start. Jeżeli ktoś zaczyna dopiero grę. Playing Style Destroyer, czyli też umie wejść z tego bara i przepchnąć przeciwnika. No i oczywiście skille, które są niezbędne w grze dla obrońcy środkowego, czyli heading, man marking, interception, acrobatic clear i fighting spirit. Dla mnie to jest obrońca kompletny. Jedynym jego minusem to jest stamina. No. Nawet to prędkość, przyspieszenie i prędkość ma na dosyć wysokim poziomie, więc jego trafić będzie fajna sprawa. Tutaj Jorge. Jorge jest następny w kolejce. Tak, taki trochę Alex Ardewelder, tak bym powiedział, tylko że umie grać na lewej stronie i ma możliwość grania też na prawej, chociaż z błędami. A tu stamina i prędkość. Mógłby trochę mieć wyższy balans, ale nie będę narzekał. W miarę dobre tutaj podania, szczególnie górą, długie. Więc no <clears throat> powiem wam, no jest to dobry traf, jest to dobry traf. A jeszcze na dodatek można 31 leveli go podnieść, więc myślę, że może z niego niezły rzeźnik się zrobić. Bruno Henrique, no to tutaj to mam trochę mieszane uczucia, bo balans jest dobry, stamina słaba, jak standardowo, prędkość dobra, ale słabe podania. Bardziej zawodnik taki, żeby wejść w pole i wykończyć, niż żeby grać nim z boku boiska i podawać.
No, acrobatic finishing, first time shot. No tak, no raczej bardziej bym już go ustawiał tutaj na CF-a niż grał nim z boku. Chociaż niby jest pokazane, że umie na swoich barkach przenieść ciężar gry do przodu. 23 levele tylko, więc no raczej nie wymagajmy od niego zbyt dużo. No i oczywiście na sam koniec trafił nam się goalkeeper. Trochę mnie smuci to, że drużyna tygodnia jest generalnie cała tam 11 zawodników, a Player of the Season, czyli zawodnik sezonu, jest tylko ich, ilu ich jest? Jest ich 8. Przecież Player of the Season też powinno być ich 8, przynajmniej. Według mnie, no bo no nie oszukujmy się, no powinien być goalkeeper, dwóch CB-ków, left back, right back, jakiś DMF, CMF, AMF, a tak naprawdę to szczerze mówiąc powinno być tak, że z każdej pozycji powinien być jakiś zawodnik. No bo tylko 8 zawodników. No wróćmy do tego goalkeepera. No co ja mogę powiedzieć? No dobry goalkeeper na start. Jego minusem goalkeeper clearing. Atuty <clears throat> no taki nie ma jakichś swoich super mocnych stron. No tutaj goalkeeper reach ma fajny, goalkeeper reflex ma dobry, goalkeeper awareness jest też dobre. No a reszta to taka jest, <clears throat> jest, bo jest, tak? Nie, nie, jakoś do mnie ten bramkarz nie przemawia, powiem wam szczerze. No. Ten goalkeeper clearing mnie przeraża. No. To będzie piąstkowanie pod nogi przeciwników. Przy handicapie to w ogóle już praktycznie będzie wrzucał te piłki sobie do bramki. Tak więc, no tak to wygląda, jeżeli chodzi o tych zawodników tutaj z tego POTS-a. Przejdźmy sobie do losowania, zobaczmy, kto to tam tutaj nam wypadnie. Na pierwszy ogień. Oczywiście wszystko będzie do Brazylii nas prowadziło, więc tutaj nie ma zbyt dużego zaskoczenia.
Dudu? Nie, to nie Dudu. Nie, obrońca ten. Jorge. O! O, o. No to powiem wam, że ładny traf. To mi się podoba. Ten traf mi się podoba. W ogóle te karty są piękne tutaj pokazane, jakie... Naprawdę podoba mi się. To jest fajne, podoba mi się. Ładnie jest to zrobione. No ja tutaj liczę na tego Dudu i Gabriel Barbosa. To jest tych dwóch zawodników. To jest, który by chciał mieć, który chciałbym trafić. O jest ten bramkarz wszedł, Boże. Nie wiem, chyba go przepalę od razu na trenera, bo to bez sens jest go trzymać. Na pewno on pójdzie na trenera, jak nie będę już miał miejsca <clears throat> swoim tym. No i ostatnia szansa, żeby teraz trafić coś konkretnego. Żeby trafić coś konkretnego. Jeszcze raz tutaj zobaczmy sobie. Everton Barbosa. Ten AMF, no powiem wam szczerze, że chciałem trafić tak. Tego, tego i tego. Ten Gomez też ciekawy. No nie, no generalnie no oprócz tego Tiago i Bruno, Henrique, no to tych dwóch, reszta to jest naprawdę fajnym trafem. No dobra, zobaczmy, co tutaj nam ostatnio nam wpadnie. Najgorzej będzie, jak się drugi bramkarz jeszcze trafi, albo znowu ten Jorge. Już z drugiej strony będzie trener dla trenera, no. No i Jorge się trafił, już to widzę. Znowu Jorge, no. Widzicie, ja to mam jakieś przeczucie. Przeczucie, zawsze mnie trzyma przeczucie i tak to właśnie wychodzi. Przeczucie mnie nie myli. Nie, no fajny jesteś, chłopie, fajny, fajny. Jak najbardziej. Convert to Experience Trainer, tak. No bo co ja będę z tobą robił? Przecież już cię a nie wymienię, ani nie wymienię, bo ty już jesteś potrójnie trafiony. No i oczywiście <clears throat> nic z tobą nie zrobię. Tak się prezentują drużyny, którymi mogę grać w tym tygodniu. Jak widzicie, do składu trafiła legenda ze względu na to, że wszyscy zawodnicy mają formę C. Dlaczego umieściłem tutaj Guendouzi? Ano dlatego, że chłopak jest dopiero na pierwszym levelu, ma 46 leveli przed sobą i jest naprawdę bestią, jak go się weźmie, podrasuje. Inne składy, którymi będę grał, no to może będę grał, to tak wygląda skład z trzema napastnikami.
Więc no zbyt dużo się nie różni. Tutaj znikają ci boczni obrońcy, zamiast nich pojawia się Manolas. No i oczywiście no muszę mieć na uwadze, że muszę mieć w składzie tych trzech zawodników z poniedziałku z drużyn tygodnia, czyli Leno, Guendouzi, no i oczywiście Kante. No to są tacy zawodnicy, którzy nie opuszczą mojego składu. Tutaj jeszcze mogę zrobić o tak, ewentualnie, <clears throat> bo to jest naprawdę warto. I wtedy jest naprawdę już przekozak ten skład. Tak wygląda skład, którym bym grał, jeżeli chodzi o grę w obronie bardziej, żeby defensywnie grać. Jak widzicie, no nie różni się od tamtego zbytnio, a właściwie niczym. Natomiast taktyką. No i tutaj jest Diego Simeone, ze względu na to, że on jest takim trenerem, który rok w rok daje dobrego boosta, jeżeli chodzi o zawodników, o grę. Tak więc, no widzicie, tutaj nie ma AMF-a, są dwa CMF-y, no i tym drugim CMF-em jest Luka Modric, natomiast tutaj jest Saul i Guendouzi, który oczywiście po wylewelowaniu będzie mocniejszy od Kante, Modricza i w ogóle wszystkich tych innych zawodników. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o czwartek. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i subskrybujcie mój kanał i naciśnijcie ten magiczny przycisk dzwoneczka i subskrypcji. Oczywiście najpierw subskrypcji, później dzwoneczka obok tej subskrypcji, żeby być na bieżąco z każdym nowym materiałem, który będzie wchodził. Mam nadzieję, że już na bieżąco, no bo udało mi się dzisiaj trochę czasu znaleźć. No i powrzucałem te wszystkie zaległe materiały i jestem już teraz na bieżąco i będę się starał być ciągle na bieżąco z każdym nowym materiałem. Wielkie dzięki i trzymajcie się. Cześć!